Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Wszystek lud schodził się do Niego, a On usiadłszy nauczał. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do Niego kobietę, którą pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją na środku, powiedzieli do Niego: Nauczycielu, kobietę tę dopiero pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować. A ty co mówisz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, nachyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień. I powtórnie nachyliwszy się, pisał po ziemi. Kiedy to usłyszeli, wszyscy jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Niewiasto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź, a od tej chwili już nie grzesz. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Księże proboszczu, księże wikariuszu, Robercie, umiłowane siostry i bracia, bracia i siostry. Na początku bardzo chciałem podziękować księdzu proboszczowi za zaproszenie, żeby wraz z waszą wspólnotą przeżyć piątą niedzielę Wielkiego Postu. Wiem, że w okresie Wielkiego Postu tego roku Nie zostały zorganizowane rekolekcje wielkopostne w tej parafii, ponieważ rozpoczniecie dwudziestego szóstego maja misje święte. I dlatego ksiądz proboszcz w Warszawie w rozmowie ze mną zaproponował mi, żebym podzielił się refleksjami w ramach Dnia Skupienia, który przygotuje całą waszą parafię na przeżycie <clears throat> Wielkiej Nocy, czyli na Paschę, kiedy będziemy po raz kolejny celebrować przejście Pana Jezusa ze śmierci do życia, które jest zapowiedzią naszego przejścia. No i tak jak potrafię, na tych kilku mszach świętych będę się starał dzielić refleksją, która jest najistotniejsza w dobrym przeżywaniu Wielkiego Postu. Jeżeli ktoś z was będzie chciał skorzystać z sakramentu pokuty, ksiądz proboszcz mówił mi, że już od jutra, od godziny siedemnastej księża będą spowiadać, ale ja po tej konferencji usiądę też do konfesjonału. W konfesjonale jest ksiądz Robert i będziemy posługiwać w sakramencie pokuty. Moi kochani, spotykamy się w szczególnym okresie, bo to jest okres Wielkiego Postu, ale jednocześnie w szczególnym okresie w życiu Kościoła, ponieważ jest to pierwsza niedziela po wyborze nowego papieża, Franciszka. Ja miałem tę łaskę, że dowiedziałem się o wyborze Ojca Świętego podczas celebracji mszy świętej w jednej z podwarszawskich parafii w Baniosze. I podczas kazania przyszedł ksiądz proboszcz do prezbiterium i przyniósł mi małą białą karteczkę i na niej napisane było: jest biały dym. No to ja później wiernym powiedziałem: słuchajcie, taką małą białą karteczkę mam, a my kiedy patrzymy się na coś białego, to też myślimy o czymś białym, czyli o białym dymie, czyli na tej białej karteczce napisane jest o białym dymie, godzina dziewiętnasta zero sześć i od tamtego momentu radowaliśmy się Bogu, dziękowaliśmy i dzisiaj dziękujemy Bogu za wybór nowego papieża, który przyjął tak bardzo pokornie imię Franciszek z całym znaczeniem, które za tym stoi. Wczoraj to wyjaśniał, szczególnie w nawiązaniu do wielkiego dzieła i stylu przeżywania chrześcijaństwa przez wielkiego świętego, takiego małego wielkiego, ponieważ pokornego świętego Franciszka z Asyżu.
Kiedy przedwczoraj rozmawiałem z księdzem arcybiskupem nuncjuszem długo, to żeśmy sobie żartowali, że papież Franciszek rozpoczął nowy styl w życiu Kościoła, także jeśli chodzi o przepowiadanie, ogłoszenie kazań. Nie wiem, czy ksiądz proboszcz się będzie zadowolony, jak powiem, ponieważ Franciszek mówił bez kartki, ale chyba wasz proboszcz też mówi bez kartki, ja też mówię bez kartki, ale mówił bardzo krótko. To jest problem, bo nieraz mówimy bez kartki, ale wcale nie krótko. Natomiast Franciszek powiedział bez kartki, w trzech punktach i krótko. Zobaczymy, czy mi się uda. I tę jedną cechę na pewno zrealizuję, że będę mówił sercem, bez kartki, ale pewnie troszeczkę dłużej, no bo to jest dzień skupienia, który pomaga nam w nawróceniu, w kolejnym powrocie do Pana Boga. Moi drodzy, w dwóch częściach pragnę wypowiedzieć to, co noszę w swoim sercu. Na początku chciałem wam i sobie uświadomić, jaki czas przeżywamy i co on oznacza, co oznacza Wielki Post. I w drugiej części będę się chciał podzielić refleksją na temat wskazówek na przeżywanie Wielkiego Postu, które dają nam dzisiaj czytania biblijne, wyjęte z Pisma Świętego, czyli mowy Boga do człowieka. To jest Pismo Święte. Przeżywamy Wielki Post. Bardzo często słyszeliście, że mówimy o tym okresie, że to jest czas łaski, szczególnej łaski od Boga. To jest szczególny czas, inny niż inne czasy. My nazywamy go w języku teologicznym kairos, ponieważ czas ma dwa wymiary. Jeden z języka greckiego nazywamy chronos, czyli to, co zegarek wskazuje. Prawda? Dzisiaj który mamy? Dzisiaj mamy siedemnasty, wczoraj był szesnasty, przedwczoraj piętnasty, jutro będzie osiemnasty dzień. To jest chronos. Czyli można by było powiedzieć taki techniczny wymiar czasu. Natomiast głębszy wymiar czasu, który mówi o tym, co głębokie w życiu człowieka. Powiedzielibyśmy o sercu, o relacji człowieka do Boga i do drugiego człowieka, mówi inny wymiar czasu, który nazywamy kairos, czyli czasem łaski. Bogu w sposób szczególny w Wielkim Poście, w tym czterdziestu dniach, na każdym z nas zależy, na mnie i na tobie. I On szuka dróg dotarcia do naszego serca, Pan Bóg, żeby nam pomóc żyć w prawdzie, żebyśmy sami siebie nie fałszowali, ale odnaleźli prawdę o sobie. Natomiast prawda o każdym z nas jest tylko jedna.
Powinienem dokonać zmiany w moim życiu. W moim życiu wiele spraw jest złych. W moim życiu bardzo często odchodziłem i odchodzę od Boga, porzucam Jego wolę. I w związku z tym, otwierając się na Jego łaskę, postanawiam dokonać zmiany. Postanawiam żyć inaczej. Moi kochani, to jest ten błogosławiony czas, który nazywamy Wielkim Postem. I temu mają służyć wszystkie praktyki, o których mówimy od wieków. Mówimy, że w Wielkim Poście powinniśmy dłużej się modlić. Nie dlatego, że ktoś nam każe. Nie dlatego, że tak wszyscy robią, ale dlatego, żeby otworzyć swoje serce właśnie na tę łaskę, która płynie od Boga do mnie. My mówimy o tym, żebyśmy pościli. Pamiętam, kiedy w seminarium, prawie razem byliśmy w seminarium, ksiądz proboszcz trochę wcześniej niż ja, to ja wtedy taki ascetyczny byłem, to jeden z kolegów podszedł, czy ja ze względów ascetycznych, czy ze względów innych poszczę. No można pości-, pościć z różnych względów, odchudzać się na przykład. Natomiast my, jako ludzie wierzący, odmawiamy sobie czegoś, ażeby bardziej nad sobą się zastanowić, żeby, żeby z tego prozaicznego, codziennego życia wejść na głębszą płaszczyznę. Prawda? To znowu ten post nie dla postu jest, tylko jest to pomoc, ażeby otworzyć się na kogoś ważniejszego ode mnie, na Boga i na Jego uzdrawiającą łaskę. I trzecia praktyka to jest praktyka jałmużny, mówimy, prawda? Znowu, jałmużna dla jałmużny. Czy to tylko jest taka ludzka pomoc drugiemu człowiekowi? To też jest szlachetne. Ale nie tylko o to chodzi. To chodzi o to, ażebym stawał się naśladowcą tego, w którego wierzę, który zrezygnował całkowicie z siebie, ażeby każdemu z nas pomóc. Myślę o Panu Jezusie, prawda, który oddał swoje życie. Czyli my, jeżeli chcemy autentycznie żyć, staramy się też z tego, co posiadamy, oddawać, ucząc się kształtować nasze życie w darze, dlatego że wiemy, że to jest jedyna droga budowania naszego szczęścia, bo nas nauczył tego Bóg. I to jest sens jałmużny. Moi kochani, teraz patrzcie, już piąty, piąta niedziela, czyli ponad cztery tygodnie Wielkiego Postu upłynęło. Teraz my powinniśmy zastanawiać się, każdy z nas, Ja nikogo temu nie nakażę, bo człowiek jest taki, że nikt mu tak naprawdę niczego nie może nakazać, dopóki sam nie będzie chciał czegoś robić. Prawda? Powinniśmy Boga prosić o mądrość zrozumienia i pytania się i szukania odpowiedzi. Co ja zrobiłem z tym czasem? Czy rzeczywiście coś drgnęło w moim życiu? Czy rzeczywiście ja czułem moc łaski Bożej, która do mnie spływa i jak na tę łaskę odpowiadałem? Ta łaska, która przychodzi do nas w, w Wielkim Poście, ona ma swoje imię, ona nazywa się miłosierdziem. Natomiast nasza reakcja na tę łaskę też ma swoje imię. Ona nazywa się nawróceniem. Nawróceniem. Czyli stwierdzeniem tego, że się zagubiłem, że jestem pierwszą przyczyną, ja jestem przyczyną tego zagubienia, że o własnych siłach nie mogę zmienić swojego życia i dlatego zwracam się do Boga, by mi pomógł. Bo nikt z ludzi pomóc mi nie może. Widzicie, ja z całego serca wam życzę, każdej i każdemu z was i sobie także, chociaż w ostatnim czasie przeżywałem bardzo dużo rekolekcji i dni skupienia, to jest praktycznie miesiące rekolekcji, za co Bogu bardzo dziękuję, ale życzę nam wszystkim, byśmy tak właśnie przeżyli ten okres Wielkiego Postu. Z jednej strony byśmy czuli Bożą łaskę, która spływa do nas, a z drugiej byśmy odpowiadali naszym nawróceniem, naszym nawróceniem. I to jest istota, to daje pokój serca i to daje radość serca i to daje sens życia, prawda, i daje siłę i nadzieję na przyszłość, na te czasy, które są przed nami. Tak bym umiał powiedzieć, podzielić się refleksją na temat tego okresu Wielkiego Postu, który przeżywamy. Za tydzień Niedziela Palmowa i później Wielki Tydzień, jeszcze dwa tygodnie zostały tylko. Nie? Żebyśmy nie ograniczyli tylko do tej święconki, do tego jajeczka, nie wiem, do zaśpiewania Alleluja, ale żeby coś się stało w naszym sercu. To jest najważniejsze, bo, bo, bo po to jest Kościół, żeby pomagać człowiekowi godnie żyć. No i teraz w drugiej części papież Franciszek już by skończył, ale ja jeszcze trochę dłużej będę mówił. Moi kochani, w drugiej części, a jeżeli już za długo, to krzyknijcie, że za długo, to pokornie zejdę. Słuchajcie, i w drugiej części chciałbym, tak jak potrafię, podzielić się Tym, co, czego uczy nas dzisiaj Pismo Święte. Tak jak w każdą niedzielę wysłuchaliśmy trzech fragmentów z Pisma Świętego. Pierwsze było z Księgi Izajasza, to wielki proboszcz, pro, prorok Starego Testamentu, wielki. Później z jednego z listów wielkiego teologa, świętego Pawła, list do Filipian i Ewangelia według świętego Jana. I o czym te wszystkie czytania mówiły? Bardzo lubię się pytać, o czym one, one mówiły. Właśnie te wszystkie czytania, wiecie o czym mówiły? Mówiły o zmianie, o pewnej nowości, o czymś nowym w życiu człowieka. Życie każdego z nas nie jest czymś statycznym, tak samo jak społeczeństwa. Ustawicznie uczestniczymy w zmianie, coś się dzieje. Życie jest dynamiczne. I tak samo życie każdego z nas jest wypełnione zmianą, wielką zmianą. Pierwsze czytanie, pierwsze czytanie nawiązywało do wielkiej zmiany w historii pierwszego ludu wybrania, czyli Izraela. Z jednej strony mówiło o zmianie, o uwolnieniu z niewoli egipskiej, ale to czytanie i, i, i to pismo mówiło także o niewoli babilońskiej i zapowiadało kolejną zmianę. To znaczy Bóg mówił do narodu wybranego, tak jak uwolniłem was z niewoli egipskiej, nie załamujcie się dzisiaj, ja po raz kolejny wprowadzę nowość do waszej rzeczywistości ludu wybranego. Uwolnię was. I porównywane to jest poprzez piękne obrazy do pustyni, na której będą źródła wody, prawda, do wyschłej ziemi, która dzięki ożywczej rosie i wodzie, która spływa od Pana, rozkwitnie życiem, prawda? Czyli wspomnienie tej zmiany jednej i zapowiedź kolejnej zmiany. Ale Pan Bóg o jednej rzeczy mówi. Zapomnij o przeszłości. Żyj teraźniejszością i przyszłością. Prawda? To jest bardzo ważne, za chwilę powiem dlaczego. W drugim czytaniu tak samo jest mowa o zmianie, o zmianie w życiu wielkiego apostoła, świętego Pawła. Wiecie, co się dokonało. Z wielkiego prześladowcy Pana Jezusa, on poprzez spotkanie pod Damaszkiem Pana Jezusa stał się nowym człowiekiem. Inni nawet nie wierzyli, że to możliwe, iż ten, który prześladował, naraz głosi Chrystusa. Gorszyli się, jak to możliwe jest. Czyli znowu widzicie, w drugim czytaniu jest mowa o wielkiej, rewolucyjnej zmianie, która dokonała się w Pawle. On mówi, wszystko to, czym żyłem w przeszłości, uznaję za śmieci.
Coś tak wielkiego się dokonało w nim, ponieważ ja poznałem Pana Jezusa, Jego łaskę i Jego moc. I tym żyję. Dla mnie żyć to Chrystus, prawda? Zmiana, która się w nim dokonała. No i teraz w Ewangelii Świętej też jest mowa o zmianie. Zmianie, która dzięki Panu Jezusowi w kim się dokonuje? W grzesznej kobiecie. W grzesznej kobiecie, która, która została uzdrowiona i zmieniona miłością i miłosierdziem Chrystusa, Boga człowieka. Wszyscy chcieli ją potępić, potępić, ukamienować, ukamienować, bo taka grzesznica. A Pan Jezus powiedział, ja ciebie nie potępiam, ale już odtąd nie grzesz. Ale już odtąd nie grzesz. Czyli dokonała się zmiana dzięki przeżyciu wielkiej miłości Boga do niej. Moi kochani, i właśnie znowu moje drugie życzenie, ja z całego serca nam wszystkim życzę, by w naszym życiu, w życiu każdego z nas, bo to jest sens Wielkiego Postu, dokonała się ta zmiana. A ona dokona się pod jednym warunkiem tylko. Kiedy przeżyjemy prawdziwą miłość Boga do mnie, bo tylko miłość może zmienić. Żadne nakazy nie zmienią. Przeżycie miłości Boga do mnie może mnie zmienić i uczynić nowym człowiekiem. Tak jak nowym ludem stał się lud wybrany, przeżywając miłość Boga, tak jak Paweł z Szawła stał się Pawłem, czyli nowym człowiekiem, spotykając Pana Jezusa, i tak jak grzeszna kobieta została uzdrowiona i zmieniona miłością Pana Jezusa i stała się nowym człowiekiem. I teraz sensem Wielkiego Postu jest zadanie sobie pytania, a co jest ze mną? Co jest ze mną? Co się dzieje w moim sercu, w moim życiu? No i oczywiście ja odpowiem na to pytanie y, dotyczące mojego życia, ale każdy z nas musi w swoim sercu odpowiedzieć na to pytanie. Jeżeli chce dobrze przeżyć sakrament pokuty i okres Wielkiego Postu i przygotować się dobrze na święta Wielkanocne.
No i powoli ląduje. Ląduje powoli. Chcę powiedzieć jeszcze na końcu, kochani, o rzeczy bardzo istotnej, o tej nauce Boga, którą mamy w dzisiejszych czytaniach. Szatan istnieje i działa i nas kusi. I te czytania zawierają także jedną wielką przestrogę. Tę przestrogę wyraziłbym w ten sposób. Taka tendencja, którą nosimy w naszych sercach, żeby nie tyle pytać się o stan mojego życia, tylko śledzić życie drugiego człowieka. Szczególnie jego błędy, jego upadki, jego grzechy. Nagłaśniać to i tego człowieka potępiać. Tak robili faryzeusze, to robili uczeni w piśmie. Złapali biedną kobietę i przyprowadzili do Pana Jezusa. Mówi, Mojżesz kazał takie kamienować jak ona, zabić ją. On pisał palcem po ziemi. Niektórzy mówią, pisał na ziemi ich grzechy. Bo wiedział wszystko. Pisał sobie na ziemi, oni patrzyli i widzieli, że on pisze, jacy oni są, o nich pisze. I powiedział, kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci na nią kamień. I zaczęli odchodzić. Sobie uświadomili, że nie mają prawa sądzić, oceniać, niszczyć drugiego człowieka, tylko powinni patrzeć w swoje serce. Prawda? I dokonywać w sobie tej zmiany. I patrzcie, Pan Jezus był bez grzechu, czyli zgodnie z tymi swoimi słowami On mógł tylko rzucić na nią kamień, bo był bez grzechu, ale On nie rzucił. Powiedział, nie potępiam cię, ale już nie grzesz. Czyli doznałaś miłosierdzia Bożego, ale zmień swoje życie. Moi kochani, prośmy Boga, każdy z nas niech to prosi, o, o to prosi, byśmy nigdy nie byli sędziami drugiego człowieka.
Byśmy drugiego człowieka nie potępiali, nie śledzili jego błędów, jego grzechów, jego upadków i nie potępiali, bo to nie jest nasza rola. Nawet jeżeli żyjemy dobrym życiem, to powinniśmy się stawać naśladowcami Pana Jezusa. Nie potępiać drugiego, ale pomóc mu wyjść z zagubienia i z upadku. Ja to przeżyłem. Ja to przeżyłem na samym sobie. I dlatego nie wiem, czy to słychać, mówię sercem. Może to była dla mnie wielka nauka. Patrz w swoje serce. Staraj się sam dobrze żyć. Nigdy nie potępiaj drugiego człowieka, ponieważ zadajesz sobie śmierć. Masz być, masz być naśladowcą miłosiernego Boga, bo codziennie w modlitwie Ojcze Nasz mówisz: odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Moi kochani, z całego serca życzę wam i sobie, ojej, ojej, widzi ksiądz, co ksiądz zrobił? No, Jareckiego zaprosił i msze będą teraz dłuższe niż zwykle. Kochani, z całego serca życzę wam i sobie, żebyśmy właśnie tak przeżyli Wielki Post, żeby to był czas łaski i odpowiedzi nawrócenia mojego serca, prawda, mojego życia. No i to bardzo ważne. Nie patrzmy się, nie śledźmy, nie, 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 nie odkrywajmy, nie wiem, błędów, słabości innych ludzi, tym bardziej nie potępiajmy, ale pracujmy nad sobą, prawda, i bądźmy miłosierni w życiu, a wtedy będziemy szli właściwą drogą uczniów Pana Jezusa. Prosimy Matkę Najświętszą, bo parafia nosi tytuł Nawiedzenia Matki Najświętszej, Świętej Elżbiety, ażeby ona była patronką takiego właśnie przeżycia Wielkiego Postu. Amen, amen, amen. Bóg zapłać.